Witam na kanale Telkab24. Ostatnio mnie widz prosił o pokazanie głośników firmy Esperanza, model CANCAN. Jak tu widzicie, udało mi się te głośniki zdobyć. Za chwilkę zobaczymy zawartość opakowania, jak te głośniki ogólnie wyglądają oraz grają. Pierwsze jakieś zdziwienie, że te pudełko jest strasznie małe, jak widzicie, trochę większe od mojej dłoni, ale jak to się mówi, nie oceniamy książki po okładce, tylko po zawartości, dlatego za chwilkę zobaczymy, jak te głośniki ogólnie wyglądają oraz grają. Jeśli chodzi o takie dane techniczne tu z opakowania, moc skuteczna to jest 6 W, regulacja głośności tonów wysokich oraz basów, impedancja 3 ohmy, zakres częstotliwości jest od 180 Hz do 20 kHz, zasilanie 5 V przez USB typu C, do tej pory w starszych modelach było przez USB typu A, tu jest taka, widzę, nowość. Oczywiście wymagane złącze USB typu C oraz wyjście słuchawkowe mini jack 3,5 mm, długość kabla 1,20 m. Dobra, zobaczymy zawartość opakowania. Oczywiście mamy tutaj instrukcję obsługi. Dobrze, tak się prezentuje subwoofer. Widzimy, że to jest wszystko na wierzchu, ten membrana nie jest schowana, możemy ją łatwo uszkodzić, ale może dzięki temu będzie to lepiej grało, że to nic nie jest tutaj po prostu żadną kratką zasłonięte. Małe dwa spikerki są. Też widzimy, że to wszystko jest na wierzchu, te membrany. Z jednej strony to mi się akurat podoba. Kiedyś jak miałem takie większe kolumny, to zdejmowałem tą maskownicę, żeby było widać, jak te ładnie kolumny grają. Mamy tutaj regulację głośności, bas oraz wysokie tony. Przewód widzę, że nie jest taki krótki, jak mi się wydawało z opisu, że 1,20 m to będzie troszeczkę malutko. Czyli to idzie do komputera, zasilanie oraz mały jack. I tu mamy te spikerki, podpisali lewy, prawy, nie podpisali niestety. Który to jest lewy, który będzie prawy. To będzie trzeba po prostu sprawdzić po głośności. Dobra, tak się prezentuje mniej więcej zestaw. Specjalnie sobie wziąłem miarkę, żeby zobaczyć, w jakiej są ogólnie wielkości te głośniki. Jak widzicie, to jeszcze w Tesco kupione. Tesco już nie ma już kilka lat w Polsce, a jeszcze ich rzeczy mam do tej pory. Tu widzę szerokość to jest 6,5 cm, wysokość 7,5, głębokość też 6,5 cm. A jeśli chodzi o głośnik, powiedzmy basowy, 9,5 Tu ma 12,5 i głębokość 11 z groszami. Dobra, podłączymy to do komputera, zobaczymy, jak to ogólnie gra, bo to najważniejsze. Szkoda, że to nie jest takiej drewnianej obudowie. Mi się ostatnio podobał właśnie głośnik Esperanza, jak była taka drewniana obudowa. Tu jest taki typowo plastik, na szczęście matowy, nie żaden taki połyskujący lub palcujący. Tylko zastanawiam się, czy mój kot przypadkiem nie uszkodzi tego głośnika z tyłu, bo on lubi czasami wchodzić za komputer. Taka po prostu moje spostrzeżenie. Zobaczymy, jak to gra i czy to jest w ogóle warte jakichkolwiek pieniędzy. Podłączyłem już głośniki do komputera, na razie samo zasilanie. Jak tu widzicie, mam takie fajne podświetlenie na tych głośnikach, co mi się w sumie podoba. Myślałem tylko, że będzie podświetlenie na tym głośniku basem, bo to tak widziałem, że taka będzie łezka. Ale jak tu widzicie, dość fajnie to wygląda. Sprawdziłem, który to jest lewy, który prawy głośnik. Prawy głośnik jest taką naklejką, lewy jest bez naklejki. Mam nadzieję, że tak wszystkie głośniki, jak produkują z naklejką, są prawe, bez naklejki lewe. Standardowo tą samą piosenkę co zawsze uruchomię. Najpierw sprawdzimy na komputerze bez głośników, jak to słychać w ogóle, żeby mieć porównanie. Pewnie nie słyszycie, bo to niestety mikrofon jest tak ustawiony. W tej chwili po prostu dźwięk jest całkowicie płaski, nie ma tej trąbki, co lubię na początku zawsze słuchać. Nie, po prostu dźwięk jest, jakbym słuchał go na słuchawkach, takich kostnych bardziej. Podłączymy teraz te głośniki firmy Esperanza, zobaczymy, jakie będzie porównanie. Oj, trzeba w dziurkę dobrze wtrafić. Dobra. Komputer nam wykrył zewnętrzne źródło. Zobaczymy tą samą piosenkę z głośników. Damy na maksa dźwięk oraz basy. Zobaczymy, czy też jest na maksa. Tutaj dźwięk tam był ustawiony specjalnie, był na maksa. Nie zmieniamy. Zobaczymy, czy będzie sporo lepiej, czy będzie podobnie. Nie, różnice słyszę. Powiem szczerze, że różnicę słychać między komputerem a ogólnie tymi głośnikami, pewnie głównie dzięki temu głośnikowi basowemu, ale coś tutaj dość cicho to grają. Myślałem, że będą głośniejsze. Testowałem wcześniejsze głośniki firmy Esperanza, możecie na kanale zobaczyć, tam były sporo głośniejsze.
Nie, ogólnie powiem Wam, że jeśli chodzi o dźwięk basowy, bardzo mi się podoba z tych głośników. Dla mnie mogło być głośniejsze, ale to zależy od kogo, kto co jak lubi. W tej chwili mam na maksa ustawione głośność, jeśli chodzi o głośniki oraz tu w komputerze. Jeszcze podłączymy pod telewizor, zazwyczaj robiliśmy na odwrót, że najpierw sprawdzamy na telewizorze, później na komputerze. A dzisiaj chciałem po prostu zacząć od komputera, mieć porównanie między głośnikami, które są w komputer wbudowane, a ogólnie tymi, czyli tutaj na pewno lepsze są te głośniki niż te w komputerze wbudowane, czyli jak chcecie oglądać na przykład jakieś filmy na VOD, czy muzyki sobie posłuchać, to lepiej z głośników tych Esperanza niż z komputerowego, ale jeszcze zobaczymy na podłączenie bezpośrednio pod telewizor, by mieć sprawdzenie jeszcze innego źródła sygnału, może po prostu przetwornik w komputerze daje takie małe podbicie, żeby tak cicho tutaj gra. Podłączyłem głośniki do telewizora, musiałem użyć ładowarki od telefonu, ponieważ telewizor nie ma wyjścia USB typu C, tylko USB typu A. Do tej pory wcześniejsze głośniki mogłem podłączyć bezpośrednio pod telewizor, żeby miały zasilanie, a tu musiałem po prostu skorzystać z ładowarki. Dobra, zobaczymy, jak to ogólnie gra. Powiem, że w tej chwili jest 64% i już jest, widzę, dość ładnie to gra, sporo głośniej niż na komputerze, czyli po prostu, jak to mówiłem wcześniej, prawdopodobnie wyjście w komputerze po prostu jest mniej wydolne, mniejszą przesyła moc. Zobaczymy do powiedzmy 80%, zobaczymy, czy nie będzie nam nic zaraz trzeszczało. Powiem Wam, że to ładnie grają te głośniczki przy telewizorze, przy komputerze gorzej, ale to teraz zobaczymy może z bliska, czy będzie widać ten, co zawsze lubiłem w kolumnach, jak po prostu ten głośnik basowy wibruje. Zobaczymy, czy będzie to widać akurat na kamerze. Mam nadzieję, że to będzie widać, czy będzie trochę drgał. Mam nadzieję, że będzie widać. Zbliżyłem kamerę, zobaczymy, czy ta membrana będzie nam pracowała dość ładnie. Dobra, według mnie było widać. Przynajmniej ja widziałem, nie wiem jak w kamerze, to za chwilkę zobaczymy. Ale powiem, doszedłem do 100%, jeśli chodzi o głośność tego głośnika z telewizorem. Też było ustawione na 100%, basy też ustawiłem na 100%, troszeczkę przyciszyłem, jeśli chodzi o wysokie tony. I nic nie skrzypiało, nic nie piszczało. Tak jak macie do wyboru te głośniki, powiedzmy dwa speakerki plus basowy, niż tylko same dwa głośniki, to według mnie wybrać lepiej ten zestaw.
Dość ładnie gra według mnie, jeśli chodzi o taką kwotę, bo to jest wiadomo, głośniki poniżej 100 zł. Działają bardzo fajnie, przynajmniej z telewizorem. Wiadomo, tutaj wina trochę mojego komputera, dobrze, że sprawdziłem nie tylko z komputerem, ale też z telewizorem, jeśli chodzi o jakość dźwięku. Według mnie dość poprawnie działają i te podświetlenie mi się podoba. Nawet nie wiedziałem, że takie te głośniki mają podświetlenie. Ogólnie jestem miło zaskoczony tymi głośnikami, szczerze mówiąc. Jak za taką kwotę, dwa głośniczki plus basowy. Według mnie o niebo lepiej to działa niż te same głośniki podwójne bez basowego. Jeśli dzisiejszy film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał, trzymajcie się.